Witajcie! Dzisiaj będzie odcinek z mojej bazy prepersa. Bycie prepersem to nie tylko sztuczki bushcraftowo-survivalowe, ale także umiejętność przetwarzania jedzenia, robienia zapasów. Więc dzisiaj zapraszam Was na grochówkę. Grochówkę, którą przygotujemy w słoikach na zapas na przyszłość.
Mamy cebulę, parę ziemniaków, boczek, jakąś kiełbasę. Oczywiście groch już zamoczony. Duży garnek z pokrywką. No ja się wycwaniłem, kupiłem sobie mrożone warzywa, ale można też pokroić świeże warzywa, takie jak tutaj są, albo jak każdy lubi, do tej grochówki. Zaczynamy od cebuli. Tu się nie ma co z tym bawić, jak to mówił świętej pamięci Adolf Kudliński, ojciec wszystkich polskich prepersów. Robimy dla siebie, szybko, po kolei. To nie jest Magda Gessler. To ma nie zajmować dużo czasu, tylko ma nas odżywić w trudnych chwilach. Następnie włączamy płytę, czy gaz, czy ognisko. Pytanie, co tam macie pod ręką. Rozgrzewamy garnek, dajemy trochę tłuszczu. Ja naleję oleju, ale jak ktoś woli, to może być smalec albo masło. I czekamy, aż się zagrzeje. Mamy chwilę, jak nie wiemy, czy olej się zagrzał, to wrzucamy kawałek cebulki. Smażyć się smaży, czyli olej już jest dość ciepły. Teraz wrzucamy resztę. Wymieszamy ładnie, cebulka nam się smaży. Teraz zmniejszamy ogień i na warsztat idzie boczek i kiełbasa. I to samo teraz z kiełbasą. Kiełbasa już pokrojona, no i trafia też do garka. Patrzcie, jak się ładnie smaży cebulka z kiełbasą. Teraz czekamy, aż się trochę podpiecze i bierzemy się za ziemniaczki. Za ten czas już nam się mięsko ładnie przysmażyło z cebulką. Pięknie to już wygląda. I teraz do tego dodajemy ziemniaki. Gdy wrzuciliśmy ziemniaki, teraz dolewamy najlepiej przegotowanej wody.
Dosypiemy soli teraz, żeby te ziemniaki się gotowały w osolonej wodzie, bo wtedy są lepsze. A przynajmniej dla mnie są smaczniejsze. I poczekamy 10 minut, aż się ziemniaki podgotują. Ale zanim będą się gotować 10 minut, dodajemy oczywiście jeszcze groch, o którym zapomniałem, razem z wodą. Dobra, ja sobie tą miskę wyczyszczę i czekam, aż się będzie gotować. Sporo soli. Ale nie za dużo. Na samym końcu będziemy doprawiać do smaku. Przykrywamy i czekamy, aż się zagotuje. Zupa nam się już gotuje. 10-15 minut, tak plus minus. I teraz jedę na łatwość miks jakichś warzyw. Wsypujemy do środka. Ciężko się to robi jedną ręką. Więc wymieszamy i czekamy, aż znowu się zagotuje. Po dorzuceniu warzyw zupa gotuje się nam około 5 minut. I teraz jest czas na przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy. Ja dodaję bazylię, oregano i majeranek, ale dodajcie sobie przyprawy, jakie lubicie, no nie? Ładnie to teraz wymieszamy. I tak będziemy długo gotować, aż nasze ziemniaki i groch zmiękną na tyle, żeby było już dobre do jedzenia. Z około 10 minut, myślę. Jak ktoś kroił większe kawałki, to dłużej. Dlatego weźcie sobie potem za 10 minut troszeczkę głównie grochu i ziemniaków na talerz. I sobie spróbujcie, czy są ziemniaki miękkie i czy groch jest miękki. Jeżeli będą miękkie, znaczy, że zupa już jest gotowa. No, nasza zupa gotowa wygląda tak, jeszcze się gotuje. Podobno grochówka jest dobra, jeśli wkładasz łyżeczkę i stoi, to jest dobra grochówka. Jak widać, stoi ta łyżeczka całkiem nieźle. I tutaj mamy wyparzone słoiki. Teraz po prepersowsku będziemy przelewać zupę do słoików. To jest bardzo ważne, żeby ona się gotowała, bo nie będziemy ich wekować, tylko przelejemy wrzątek i obrócimy ich do góry nogami. Pierwsze gęste przelejemy.
I na górę rzadkie. Ważne jest, żeby nie leć do samej góry, tylko zostawić troszeczkę miejsca. Teraz wycieramy ładnie miejsce na nakrętkę, górę słoika. Wycieramy również zakrętkę. Zakręcamy. Bierzemy ściereczkę, bo to jest bardzo gorące. Zakręcamy bardzo mocno i obracamy. I tak wszystkie słoiki. I tak obrócone słoiki zostawimy do jutra do rana. A jak ostygną rano, to obrócimy je znowu potem do góry nogami i pójdą do lodówki. I takie słoiki nie potrzebują pasteryzacji, mogą leżeć w lodówce 2-3 tygodnie. Więc mamy jedzenie na 2-3 tygodnie, a jeżeli chcemy na dłużej, to trzeba je wstawić do garnka i zapasteryzować. Wtedy mogą leżeć parę miesięcy. A reszta zupy będzie na dzisiaj i na jutro na obiad. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.